Siema, to moje Hot16challenge. Dzięki za nominację i nawija do was BaldWiseGuy, co spamuje wam swój raj. Yo, yo. Jedziemy. BGW to takie moje skromne słowo. Tak naprawdę to wcale nie ma mnie tu. W nicości jestem rozpuszczony jak wzór, badający rzetelnie świadomości nurt. Czy widzisz mnie tam? Czy tu? Czy słuchasz mnie? Czy jedynie moich słów? A może pragniesz zburzyć kolejny mur? Czy ta myśl to na pewno jest twój twór? Świat to gra nieprzemyślanych słów, zaplątana pod naporem oczytanych głów. To pranie mózgu, dobrzy ludzie krzyczą. Nietzsche już wie, czego oni sobie życzą. Czy tekst ten zrozumiesz? <laughs> Nie moja sprawa. Ja tutaj tylko puste słowa wykładam. Zapomnij o słowach i w ciszy szukaj. Tam ból ignorancji jak ogień w twarz wybucha. I tylko zrozum, poczuj, zrozum, poczuj, zrozum. Zrozum, poczuj, zrozum, poczuj, zrozum. Nagle zrozumienie zastąpiło ci zbawienie. Boisz się? Całkiem spoko wydarzenie. Czy bycie wszystkim to tylko marzenie? Łap mnie za rękę, odnajdziemy oświecenie. Yo! Dzięki wielkie. I chciałbym nominować Bartosza Chmiela i Łukasza Kleja. I bardzo jest. I może Maćka Sobola. Jeżeli to oglądacie, to jesteście nominowani, więc jeżeli tego nie zrobicie, to świat się zemści na was. Więc link do pomocy w opisie. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Yo, yo.